Spółka Newag, wchodząca w skład indeksu SWIG 80, jest to spółka z branży transportu kolejowego. W ostatnich tygodniach, czy nawet w ostatnich dwóch miesiącach na wykresie spółki niewiele się dzieje. Konsolidacja, ale i obrona wsparcia, lokalnego wsparcia w okolicy 25 zł. Na uwagę zasługuje jednakże strefa oporu w okolicy 27 zł 50 groszy. Jest to strefa wyznaczona przez tak zwany opór wolumenowy, dlatego też pokonanie jej jest wskazane do tego, aby w średnim czy w długim terminie doszło do kontynuacji hossy. Jak na razie układ długoterminowy jest na korzyść byków. To, co zwraca na siebie uwagę, jest to trójkąt symetryczny, który zawęża się. Tym samym zbliża się moment, w którym powinno dojść do wyłamania górnego bądź dolnego ograniczenia tej struktury. Biorąc pod uwagę dotychczasową falę hossy, jak na razie sygnały przemawiają za kontynuacją wzrostów. Na chwilę obecną trudno powiedzieć, czy nie dojdzie na przykład do fałszywego wybicia i przetestowania okolic 23 zł 70 groszy, jednakże w obecnym układzie momentum zachęca do kontynuacji wzrostu. W przypadku wyjścia górą z takiej formacji celem dla byków, zgodnie z klasyczną geometrią rynku, mają prawo okazać się takie poziomy jak, jeśli chodzi o zniesienia Fibonacciego, jest to 30 zł, jeśli chodzi o proporcję 1 do 1, są to okolice 35 zł. Dlatego też potencjał tkwiący w tym trójkącie jest na tyle duży, że byki jak na razie są uprzywilejowane na wykresie. Jednakże w przypadku zamknięcia tygodnia poniżej poziomu 23 zł 60 groszy pojawiłyby się przesłanki do tego, że jednak ten trójkąt ma prawo okazać się formacją dystrybucji, na co wskazywałby wolumen, i zmianą trendu.